Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on!
Ha, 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 no i zaczynamy, moi drodzy.
Let's go! Shut up!
Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was w pierwszym odcinku G T A
Hands behind your back.
Come on, mister.
pięć.
We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
I'll do it, I'll do it. Oh, God.
Get in there.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up. Pay attention.
A...
Hurry!
He's gonna kill us in here.
In the back! Come on!
Leave us alone! We didn't do shit to you.
Co? Co, ja już mam coś robić? Okej. Poszli tam, zamknęliśmy ich.
All set! Phone it in!
I'm calling it.
O. Bliska detonacja. Łączy się z detonacją. Fajnie, fajnie, zaczynamy. Wow, wow. Czy to są to słynne napady? To fajnie. O, dobra, tak strzelam. Ja totalnie nie wiem, o co chodzi, to jestem w ciągu akcji.
Show me the money!
Slow and steady, T. Slow and steady.
Wszystko porozwalane, a tu mamy nasz sejfik.
That's the score.
Okej, jeszcze coś mamy? Zbierz gotóweczkę.
We're just taking...
Mamy kasę.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
Fajnie, że są polskie napisy. Jeszcze muszę się wstrzymać z jakimkolwiek tak naprawdę komentowaniem, bo za dużo się tu dzieje.
What's the holdup? Coming out, T!
Za dużo się tu dzieje.
I got him! I saw your face. I'll remember you.
You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy.
A? A, co mam zrobić?
No one's crazy. I think. Be cool.
It'll be quick. Probably.
Okej, no i co ja teraz?
Fuck!
A, dobra.
You didn't have to do that.
Let's get going.
Okej, dobra. Już przynajmniej wiem, jak przyłączanie się
There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
robi. No to lecimy. Dalej! W G T A pięć, jak się cieszę na tą grę. Jak się, jak się chować? Okej, dobra, już mam, wyczaiłem. Ale chyba nie tutaj muszę. Albo tutaj. No. Chowamy się.
What are you doing? Find some cover.
Ale... Ej, panowie, co się dzieje? Już na samym początku mi się to psuje wszystko.
I'm ready to do this. Now get in cover.
No. Gdzie ja się mam schować?
Quit fucking around and get down!
Gdzie mam się schować? Tu? Aha, fajnie, że ktoś mi powiedział.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourself.
Fajnie, że mi ktoś powiedział. Już zaczynam G T A i wyglądam, jakbym totalnie nie potrafił grać. Tak myślałem, że, tak naprawdę myślałem, że się pad zepsuł. Oby mi się nie zepsuł. Jeszcze dzisiaj go rozkręcałem.
Oh, fuck, you hear that?
Okej.
Sirens! Fuck the cops!
No to lecimy.
T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
Pięć gwiazdek!
It never is! Come on, go!
Nice. Nice.
Don't be an idiot!
Mamy.
Blame the pricks who called you out here!
Jeden. Drugi. Wsiadamy, wsiadamy. Co, co zrobić?
I ain't laying down for them!
Co?
Get out of here!
Get out of the way or suffer the consequence!
Dobra. Okej. Dobra. Wszyscy. Na glebę. Jeszcze dwóch. Przez osłonę.
Prick!
Jeszcze.
Wrong profession!
Dobra.
We bring it to 'em!
No.
Who's sick?
Patrzcie, jak leżą. Leżą wszyscy.
Don't be as dumb as you look!
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Pięknie. Jeszcze.
Come on, guys!
You shouldn't have been a cop!
I dostał.
Let's move!
No to siadamy, panowie.
Come on!
Panowie, siadamy!
We keep going forward!
No czemu nie możemy wsiąść do auta? Co za głupota.
What the fuck is this?
Albo do tamtego auta możemy wejść. Bardzo chętnie.
Can't be many more cops in this town!
Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown!
I got my share! It's still wide open!
Pięknie.
Car's up here! Let's go!
Pięknie, jazda.
Come on!
Kid might have failed! This wasn't in the job description!
Back the fuck down!
No, do kogo? Do niego? On jest najważniejszy. No, co się dzieje? A jestem tym Woroninem, ale jaja. Ja, to się nazywa zostać wrzuconym w środek akcji centralnie. Ja zostanę tutaj. No, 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 no.
Come on! Get to the driver!
Dobra. Aha, samochód mam tam, że... No to tędy, panowie. Na skróty lecimy.
He better be there!
Ale czekajcie, ja chciałem się przyłączyć. Aha, na niego mam się przyłączyć, czy co? Okej.
We got a window. Let's go!
Mamy trochę czasu, jazda. No i nareszcie trochę czasu, żeby odsapnąć, a nie w środek, znaczy, że w środek akcji. To super, ale cześć, witajcie z tej strony Jcob jeszcze raz. E, witam was. Co? What the f... Nie odjeżdżaj mi nigdzie. Kto jeszcze? Kto jeszcze? Kto chce jeszcze? Kto chce jeszcze? Nikt. Dobra, no to wszyscy do...
You idiot!
I wsiadamy do samochodu. Proszę, dajcie mi poprowadzić, ja chcę jechać. Ej, ja chcę jechać.
Shit. Fucking put that bitch's face against the glass.
You see that? Yeah, you're a real stallion.
<laughs> Już go lubię. No to się dzieje, to się dzieje.
Go, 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 go!
Daj się im poprowadzić. A tam jest ich, jest ich czwórka łącznie, no ale ostatni Franklin. To jest Franklin ten czarny, prawda? Który będzie. O, o.
Guy's a dick.
<laughs> Jest. To jedziemy, jedziemy. Proszę, mogę jechać? O, fuck. No, czyli witamy w G T A.
Come on, let's get to the chopper!
No i jest fajny G P S, dobra. Ciekawe, czy tak samo, czy tak samo
We move quick, we can beat the train!
jest tu, tak wygląda jazda jak w czwórce. Zobaczymy zaraz.
Cops coming our way.
Be cool! They ain't made this car yet!
Wow, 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 jest, dobrze, spokojnie jedziemy za G P S-em.
We're getting there!
Cóż za pierwszy, cóż za pierwszy odcinek, cóż za pierwsza misja w tej grze.
Go right! Beat the train, man!
I, i jak zawsze w G T A, nie, fajnie się prowadzi, naprawdę, chyba. Ale zdążę. O, fuck. Moje koła, no i po oponach. Do domu, szybko trzeba się schować.
You guys all right?
Mam nadzieję, że uda się. Znaczy ja wiem, że się uda, bo inaczej byśmy dalej nie grali.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey, stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Nasi dwaj bohaterowie, którymi na pewno będziemy grali.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Co?
Check around back.
Co?
Ah, the fucking fence! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Off!
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Go. Uh.
No! Kill me, you pricks!
On nie pozwoli. I pięknie jedziemy, moi drodzy. Tu fajne jest, fajne auto, znaczy autocelowanie. Mamy naboi dość z tego, co widzę. A, glin spokojnie do, dużo do zabicia.
Fucking cocksucker!
Zastanawiam się, czy sobie potem nie przełączyć e, troszkę, bo e, obecnie na R dwa i R, wow, i na R jeden jest strzelanie. Znaczy R dwa i R, e, L dwa. Ale się zastanawiam, czy po prostu nie zmienić sobie tego na R na górze.
Sucker!
To chyba będzie troszkę lepiej. No ale zobaczymy potem, zobaczymy potem.
Hey, you! You, hey!
What the f...
Ja chcę też zabrać trochę udziału w tej bitwie. Przewróciłem się.
Fucking stay back! You come near me, she's Fucking dead! Stay back!
<laughs> Cześć.
Go! Go!
Cześć. No myślicie, że dwójka mnie zatrzyma? Serio? No ale jak tamten, czy udało mu się przeżyć, czy nie udało mu się przeżyć, to jest ciekawe. Znaczy, udało mu się przeżyć. Spoiler! Spoiler, spoiler, spoiler.
Was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge.
Rockstar Games presents. Presents.
We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael was like anybody.
Michael chyba żyje.
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Albo ja o czymś nie wiem. Grand Theft Auto pięć, G T A, najdłużej oczekiwana gra tego roku, tak mi się wydaje, i no przez wielu ostatnich lat. Czwórka moim zdaniem była naprawdę dobra, choć wielu twierdzi, że tak nie było. G T A San Andreas uważana za kultową e, tej serii, tak samo jak w sumie poprzednie. Ciężko powiedzieć, która gra nie była kultowa, naprawdę, bo wszystkie miały w sobie coś, co wprowadza, znaczy miały coś, co wprowadza e, totalną nowość. E, było odświeżone, ale nie tylko pod względem grafiki, ale właśnie gameplayu, co można robić.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had.
No jasne.
At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. <laughs> And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
Let it go.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for.
<laughs> Pięć minut siedzieli.
Same time next week?
I guess. Oh.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Tak. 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 Los Santos, moi drodzy. Czerwone autko, czy to nasza bryka? Podobno jedno z najlepszych miast, jakie powstało w historii gier komputerowych. Zobaczymy. Hot dogi słynne z G T A cztery. Mieszkania, yoga. Ale się będzie działo, już się nie mogę doczekać, naprawdę, to będzie jedna z największych serii. Oczywiście nie tylko u mnie, pewnie u masy innych youtuberów, bo już to widziałem. Ale G T A jest naprawdę niesamowite i mam nadzieję, że takie zostanie. <gasps> Przesunąłem przez przypadek, kliknąłem. O nie. Ale już się ładuje. O!
Come on. Shit, come on.
Ci. Mamy Franklina.
Damn. This nigga must got the baby dick.
<laughs>
Yeah. And all this shit paid for with bad credit.
Mikrofiuta.
<laughs> Come to daddy. Which one you want, nigga?
Nice. Nice, zbiorę białego. Zawsze byłem fanem, bo to jest Audi i Ferrari odpowiedniki. Ja zawsze byłem R osiem V D.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster.
Nice.
Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
A, it's like that. Oczywiście to jest, to jest nie Audi, bo nie mogli, nie mogą tu mieć licencjonowanych wozów, e, ale
Right up here, homie.
wow, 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 wow.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Ale nice.
Yeah, that's cool.
Nice.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Cause Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Nice.
Homie, I'm good.
Nie wiem, co robić, muszę jechać, chciałbym czytać dialog. O, fuck! Tak, dobra.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room?
Ups, ups, ups.
Go lose some weight with your fat ass.
Dobra. Przyspieszamy i, i wyprzedzamy. W tym momencie.
This meant to be your shit.
If you want to chunk them things.
Nice, jakie to miasto jest ogromne. Jak... Już się nie mogę doczekać na latanie i jeżdżenie jeszcze większą ilością, że to autko na sam początek jest niezłe.
Hang a right there.
A, czyżby...
Shit, cool, homie.
Czyżby e, rowerki powróciły? Oczywiście, że tak. Wow. Dobra, gdzie my idziemy?
Oh, we filming shit here, huh?
Sorry! Pierwszy człowiek zaliczony.
Hey, hey, down this alley here.
Uh-huh.
Nice. Prowadzenie jest po stokroć lepsze niż w G T A czwórce.
Hey, screw you too, homie.
I, i, i. Myślałem, że przez korty przejdzie, nie? Wow, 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 wow. I nice, lewo
Left here.
Okay.
się robi.
I'm schooling your Boy.
Please, homie.
Na szczęście nie są to jakieś...
Oh, shit!
Wow, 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 widzieliście ten skok? Aha, to jest specjalność Franklina. Nice, nice, nice. Pozwala nam... No, a, czekajcie. Pozwala nam lepiej kontrolować to, co się dzieje. Ale chyba sobie jakoś przełączyłem widok z kamery teraz.
You wanna get whips like this, you gotta stay on your grid nine.
Nigga ain't do some time over nickels and dimes.
Nice.
I stick to repos, dog.
Wow, wow, wow. Wracamy do samochodu, ale Franklin... Trochę mi się kamera... Z... Co? What? Ty? No cześć. Co? Co zrobiłem? Misja nieudana? Nie ma to jak zrobić pierwszą misję i już ją zepsuć.
Come on.
Okej, moi drodzy, no to wracamy. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko ok. Powodem moich nieudanych misji był wadliwy pad.
Damn, this nigga must got the baby dick.
No cóż, bywa.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Dlatego sobie wejdziemy i teraz już będzie wszystko dobrze, bo ten, którego teraz przywiozłem, jest mój, jest no, nowym padem, ale co może nie jest tak jak DualShock trójka, no ale damy radę jakoś,
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
prawda? Nie mamy wyjścia.
He should have paid the nizzo.
Nie mamy wyjścia.
<laughs>
Man, you gotta grind to keep that shit.
Okej.
Now it's back on us.
Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Lo.
I jedziemy. Uderz mnie na głośniki.
Oh, it's like that? For sure, homie.
I juho. Czerwony wozik. Nawet powiem wam, że lepiej się teraz steruje, bo te troszkę ciężej się te gałki chodzą.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Oh yeah. Patrzcie się na ten drifcik.
All right.
Juuu. Jacob jedzie do Los Santos.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Okej.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
Zabraknie ci hajsu, to daj znać.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
O, jaka przyczepność, no proszę.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Żegnamy G T A cztery w tym momencie.
Homie, I'm good.
Naprawdę, strasznie dobrze się trzyma drogi. A to jest ważne w tej grze, bo trzeba będzie uciekać szybko.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
O.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
Dobra, gdzie teraz, gdzie teraz?
It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Fuck. Jest, jestem dobra za nim. No moi drodzy, jeszcze raz mówię, jeszcze raz wykonujemy tą misję, bo pad mi nawalił, ale teraz mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
We going right.
Wow, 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 wow. Wyluzuj, wyluzuj, wyluzuj.
What? I hear you.
Let's show these movie people how we roll.
Rowerek, musimy się rowerkiem przejechać. U, i przebijamy przez ludzie, uwaga.
Keep busting, low.
Au, sorry, sorry,
Whatever you say.
Hey, hey, down this alley here.
sorry. Ej, panie.
Shit, cool, homie.
Panie, jak ty jeździsz, jak ty jeździsz, powiedz mi, powiedz mi, jak jeździsz. R, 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 I, I, o, fuck. Fuck. I jazda.
Left here.
No.
Yeah, that's cool.
Radio wyłączone?
I'm schooling your ass, boy.
Ja nie chciałem wyłączać radia.
Whatever, homie.
O! Mam kontrol...
Oh, shit!
Nice! Jeszcze raz. Wow, wow.
Oh, shit!
Franklinowi się zdecydowanie podoba.
We hanging the left.
I pięknie. Dobra, trochę to nierealistyczne, bo byśmy polecieli już dawno, ale to jest
Fine.
You want to get whips like this, you gotta stay on your grid nine.
G T A, to ma być świetne.
Nigga ain't to some time over nickels and dimes.
Fuck. Muszę się przyzwyczaić do konsoli, muszę wam powiedzieć, że prze-, przerzutka z, z P C to, z P C-ta na konsolę jest o tyle,
I just get the repos, dog.
This meant to be your shit.
e, o tyle inna, że totalnie jest zupełnie nowe ogarnianie wszystkiego.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
No i co ja tu mam zrobić? Co ja tu miałem zrobić?
Right, right, right.
Yeah, whatever you say.
Left here, we going through the parking lot.
Hej, on ma głos jak Jay-Z, serio ten Franklin.
Okay.
I na parking. Nice. Co to włączyłem? Pikachu, oh. <laughs> Ej, co, co on, gdzie on nas prowadzi?
Keep up, homie.
If you want to chunk them things.
Wow, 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 ale się teraz wystraszyłem. Ale jest dobrze, jest dobrze. G T A pięć. Mamy. Auto załatwione.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
<laughs>
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
Oh shit.
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Czemu oni... What the f... Aha, czyli mam zgoni-, zgubić gliny. Super. Super.
Screw this.
N- Fuck. Dobra, no to pierwsza ucieczka. Znaczy w sumie nie pierwsza, bo już, już uciekaliśmy, ale taka oficjalna przed glinami. Hmm. Moje prowadzenie auta jest po prostu wyborne. Najlepsze na świecie. Muszę też przyzwyczaić do tej mapy, bo wcześniej w G T A była płaska i nie czarujmy się, nie było widać. Aż pięknie. To jest umiejętność Franklina. Nice, będzie przydatna, już, już to czuję. Wow, i na autostradę. Baby, ops, dobra. To było niespodziewane. Nie, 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 nie. O, dobra, no a to zjeżdżamy przy okazji. Kurczę, gliny się strasznie mocno trzymają w tej, w tej, w tej, w tej wersji. A, czekajcie. No, zróbcie to samo. Frajerzy. No i gdzie mam jechać? Gdzie mam jechać? Co? Kto do mnie? O, jakie ładne auta. Kurczę, ten, ta, bo to mi się strasznie podoba, że te auta są naprawdę zrobione na te reale-, realistyczne. Tak jak są normalnie. Po prostu nazwy pozmieniali. No tu jak mnie znajdą, to by była przesada przecież. Jeszcze sobie tu wjadę.
No. No i co? I? I? Ucieknę czy, czy... Jak tu się ucieka w ogóle? Chyba coś, coś w tym rodzaju, ale no nie dam, nie dam sobie uciąć głowy. Przejechali. <laughs> Kiedy jest śmieszne. No proszę, widzicie? Widzicie? Pięknie. Uciekliśmy gliną. Aha, tutaj sobie nie przyjadę za bardzo, co? Nice, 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 nice. No to co, jedziemy. Potem pewnie jeszcze będzie misja z tym związana. Będzie misja związana z tym Władimirem. Nie pamiętam, jak się nazywa. Po rosyjsku. Wow, wow, wow. Fajnie, fajnie rozwiązana jest bardzo minimapka. Pa! Fu, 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 fu. Do salonu to auto idą zawieźć. No proszę. Zwoln-, szybki hamulec. Już się nie mogę do-, doczekać dorwać się do tego auta terenowego białego. Nice, o właśnie tamtego. Ciekawy właśnie, nie no nie tego. Tego nie, albo tego. E, ciekawe, czy w tej, w tym G T A występuje też coś takiego, że jeżeli raz złapiesz coś auto, to drugi raz potem one, ono ciągle występuje, po prostu wszędzie. O, no proszę. Premium Deluxe.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same.
<laughs>
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Man, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. <laughs> But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate.
Hybrydka. Lamar.
I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Ja bym se... A?
Take the wheel and show me.
Uh, sure, okay.
And prove it. O, no i witamy, witamy.
Wow, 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 wow. Każda grywalna postać ma swój własny, wyjątkowy pojazd. To jest mój wyjątkowy pojazd. Nice.
Let's support single moms out there. Make sure you visit your local strip club.
Trochę wycofamy, żeby go nie odrzeć. Jak zawsze w G T A trzeba się starać, żeby nie odzierać. Jak to wychodzi. O, tak niektórzy mogą zobaczyć.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas
Pięknie.
Who you trying to impress?
O, o, blisko mieszkamy.
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
To się pogadali. Kurczę, największym problemem jest to, że ja nie potrafię jeździć i czytać.
Man, shit, it's good to be home.
Okej.
What's up? Can a low come up in your crib?
No i idziemy.
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
O, czyżby jakieś, jakieś zatar-, zatarcia? O, o.
Oh.
Chyba naprawdę trzeba będzie mu fryzurę zrobić, co?
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right.
O.
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear?
What the f...
I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
No, okej, dobra. Czytam sobie to, co jest po lewej stronie, bo chyba wydaje, wydaje się to dość ważne. To co, idziemy sobie zapisać, co? Po, pomimo tego, że słońce świeci jak popieprzone. Jakaś koszula. O, no proszę, możemy zapisywać kiedy chcemy. Jak tylko wyciągniemy telefon i dać, za-, damy zapisz. Ciekawe, czy można kupować. Na pewno można kupować ubrania. Nie wierzę, że nie można kupować e, ubrań. G T A, kasa jak zawsze. Nice. Chętnie zapiszę.
A gentleman calling later.
Dzięki. Ani draśnięcia, skoncentrowany kierowca, zwycięzca, przebywamy w pokoju.
So make yourself scarce.
Nie rozumiem, o co chodzi, ale dzięki za wszystkie. Srebro tylko dostałem? Ale czemu? Dlaczego? I boom! Witamy w Los Santos. Nice! Jeszcze raz. What the? Nie, jeszcze. Jak to, jak ja to zrobię?
Franklin!
O.
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy.
Nice telefon.
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Okej, no i mamy pierwszą misję. Moi drodzy, wydaje mi się, że na dzisiaj zakończymy u Franklina właśnie. E, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, pomimo tego, że mieliśmy na początku parę problemów z padem. A z tamtej strony się da, no widzicie? Ja już nie mogę do... Czekajcie, nie, zanim, zanim skończę. Ja muszę coś zrobić. Ja muszę coś zrobić. Ej, ty. <laughs> Jaki cios! Piękny, witamy w G T A. Szybko sprintujemy. <laughs> Witamy w G T A. Dzięki wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia.